Serwis skuteczneraporty.pl jest poświęcony wizualizacji danych. Oferujemy mapy w Excelu województwa, powiaty i gminy z możliwością wykorzystania kodów pocztowych, mapy innych krajów oraz mapę świata. Prowadzimy szkolenia z wizualizacji danych, tworzenia interaktywnych raportów w programie Excel 2013 PowerView i raportowaniu na mapach. Twórz z nami dashboardy, czyli skuteczne raporty. Wykres bąbelkowy możemy także wykorzystać do zaznaczenia kolejności punktów na mapie lub jakiegoś obszaru ograniczonego współrzędnymi geograficznymi. Zacznijmy od wyczyszczenia arkusza miasta, a następnie umieszczeniu w nim danych, które będą odpowiadać kolejnym punktom odwiedzanym przez naszego sprzedawcę. Punktom przypisujemy wartość 1, a następnie przechodzimy do arkusza mapa i odkrywamy wykres bąbelkowy w tym arkuszu w okienku zaznaczenia. Następnie zmieniamy typ wykresu, zastępując wykres bąbelkowy wykresem punktowym z liniami prostymi. Następnie zmieniamy typ znacznika oraz formatujemy linie i punkty. Z pomocą polecenia dowolny kształt dostępnego pod wstawianie kształty możemy narysować nasz obszar za pomocą wielokąta. Wówczas na mapie uzyskamy obszar, który jest ograniczony współrzędnymi geograficznymi. Pozostaje nam jeszcze ten obszar odpowiednio sformatować, ustawiając pewną przezroczystość.